Siemka w ten piękny, słoneczny dzień. I wyjątkowy dzień, dzisiaj krótko. A proszę pana. Także moi mili, dzisiaj krótko na temat, z racji tego, że zbliżają się święta, a tak naprawdę wypadają w dniu jutrzejszym. Chciałbym wam wszystkim... O, patrzcie kochani, idą ludzie z koszykami, święcą jajka tutaj w tym pobliskim kościele. E, chciałbym wam życzyć jak najwięcej okazji do realizowania swojej pasji, do jazdy na dwóch kółkach, aby wypady były zawsze udane, zawsze pełne przyjemnych, pozytywnych emocji, może i nawet wzruszeń. <laughs> Aby wszystkie wyjazdy i powroty były szczęśliwe. O, jaki czysty samochód, widzę siebie w odbiciu. <laughs> O, jadą motorki. Dużo motorzystów ostatnio, co mnie cieszy. Właśnie, do życzeń yy, dorzuciłbym wam jeszcze to, żebyście zarażali pasją, dzielili się pasją z nowymi, pozytywnymi motocyklistami. A ja też sobie skręcę w takim razie jak ten Sprinter. Szary taki jak te M T zero siedem Yamahy. Gun coś tam, nie, czy jakiś tam Stealth Grey. <laughs> No jedź pan. Także moi mili, moi drodzy, moi widzowie, widzimy się po świętach. <laughs> Jaki czerwony, fajny skuter, a pan na czerwonym jedzie, pan G D. Nie jedzie żaden rower. Tak z ciekawostek się z wami podzielę. Eee, czerwone. Eee, zakupiłem paski rozrządu. No na czerwonym, chłopie, jedziesz. Oczywiście paski, tutaj wybaczcie, paski Flenora. Bo ziom na, na grupie Desmo miał fajną ofertę. Myślałem sobie, że sprawdzę, jak te działają.
Buju, buju. A, no właśnie. Jeszcze jedna ważna rzecz, której wam nie życzyłem na te święta. No oczywiste. Oczywistość oczywista nad oczywistościami. Bogatego zajączka. Bogate, naprawdę fantastyczne prezenty. Najlepiej może dla waszych motków albo dla waszej garderoby motocyklowej. Oj kur, ludzie chodzą jak chcą. Ui, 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 ui. Ale fajny dzień, fantastyczny dzień. No, tym, kto co mogą, to życzę, aby te święta spędzili na dwóch kołach. Co mogą i co chcą oczywiście. No ale myślę, że większość z nas by chciała, taka ładna pogoda. Takie ładne święta rzadko się zdarzają. A to są dla niektórych jedyne wolne dni, aby poszaleć, pośmigać. No bo już się zrobiło naprawdę fajnie ciepło, nawet u nas na północy, bo na południu dwadzieścia stopni, z tego co widziałem, a u nas takie no do piętnastu, ale to już jest ciepło na północy. No, już się przeraziłem. Tak jeszcze abstrahując od świątecznego nastroju. Pojechałem po nasadkę na klucz dynamometryczny, bo wymieniałem śruby od naciągu łańcucha. Całe nowe sobie wstawiłem, bo miałem tam jedną dosztukowaną. Januszowa robota. Teraz wszystko ładnie, idealnie. No i właśnie no, muszę sobie jeszcze poprawić naciąg łańcucha, bo jest ciutkę za, za napięty. Fajnie się jedzie. Fajnie, fajnie zbiera się, przyspiesza, czuć to, ale nie chcę, nie chcę zużyć łańcucha za szybko. Ej, nie widzę tego semafora, czy mam zielone, czy czerwone, ale chyba czerwone. No, ładnie się zbiera teraz.
Dobra, kończę te moje świąteczne wywody. Miało być krótko i na temat, a wyszło długo i rozwięźle i na różne inne poboczne tematy, mniej istotne. Tak jak mówiłem, widzimy, ale fajnie, kurde, jak w Japonii, płatki róż, <laughs> wiśni. E, no, to się widzimy, co? Po świętach, po zajączkowemu. Może będziecie mieli jakieś fajne nowe gadżety do swojego moto. Może ja też coś będę miał, bo się zbiegają moje urodzinki z terminem. Niedługo. Dobra, lecę święcić jaja. Może nie te, motocykl poświęcony, ale woli tradycji. Poświęcimy jajeczka. <laughs> W takim razie, moi mili, trzymcie się. Wesołych świąt. <laughs>